Może być.
Myślisz, że Emhyra obchodzi, co mam za uszami?
Waszmość raczy mówić o cesarskiej mości, używając pełnego tytułu albo wcale. Waszmość zasiądzie na berżerze.
Na czym?
Na tym krześle. Kledwyn, proszę waszmość ogolić baczki na pół cala.
Co jest nie tak z moją brodą? Myślałem, że dodaje mi powagi.
Ale ujmuje elegancji. W Nilfgaardzie broda uchodzi za niemiłą oku. Zwłaszcza jeśli zalęgły się w niej wszy.
Byłem długo w drodze. Zresztą nieważne, róbcie swoje.
Proszę odchylić głowę i nie ruszać się.
Jak przygotowania do audiencji? Wszystko zgodnie z planem?
Tak, wasza wielmożność. Waszmość będzie się jakoś prezentować.
A ty coś za jeden. Też jakiś balwierz?
Nie. Morvran Voorhis, dowódca dywizji Alba, tej, do której należeli żołnierze z obstawy Yennefer. Właśnie, należeli. Żaden z nich nie wrócił do Wyzimy. Ciekaw jestem, co dokładnie stało się wczoraj na gościńcu. Może mi opowiesz? Masz w końcu trochę czasu i brzytwę na gardle.
Mhm. Właśnie, twoi ludzie zginęli w walce, jak to żołnierze. Zabił ich Dziki Gon.
Zabił ich Dziki Gon.
Orszak upiorów, który jeździ po nocnym niebie? Zwiastuny wojny, o których bajają wieśniacy? Geralt. Myślisz, że w to uwierzę?
Szczerze mówiąc, mam to gdzieś.
Nordlingowie. Można was umyć, ostrzyc i ubrać, ale nauczyć manier to będzie wyzwanie.
Mnie też było miło poznać.
Skończone. Golić drugi raz pod włos?
Nie, nie trzeba. Jego lepiej pod włos nie brać. Żegnaj, Wiedźminie. Albo raczej do zobaczenia.
Dobrze, teraz waszmość raczy się odziać. Niestety nie miałem dokładnych wymiarów waszmości. Jeśli będzie uwierać, krawiec naniesie poprawki.
Czarny, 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 a gdzie moje ubrania?
A gdzie moje ubrania?
Tam, gdzie powinny były znaleźć się dawno temu. U praczki. Dostaniecie je po audiencji, czyste i nakrochmalone. Waszmość niech oznajmi, kiedy się namyśli co do stroju.
Okej, mamy tutaj nowe zadanie, audiencja.
Rodem z plechtu Nordlingów, nie do wiary.
No i tutaj mamy trzy stroje, które teraz sobie możemy wybrać. I myślę, że sobie wybierzemy ten tutaj trzeci strój. No i teraz, skoro już wybraliśmy, to musimy się w niego odziać. Okej. Ręcznik krok. <laughs> Dobra. Czyli co? Mamy szambelana.
A mówią, że szata nie zdobi człowieka. Czy waszmość jest kontent ze stroju?
Kontent byłbym w ćwiekowanej kurtce i z mieczem na plecach. Ale trudno, skoro wpadłem między wrony.
Słucham?
Takie powiedzenie. To co teraz? Będziesz mnie pudrować?
Nie ma potrzeby. Waszmość posiada dostatecznie jasną karnację. Ale nim staniecie przed władcą południa i północy, muszę się upewnić, że waszmość wie, jak się skłonić.
No pewnie.
To się upewniaj.
Proszę patrzeć. Stopa wyciągnięta, dłoń wyprostowana, głowa w dół, aż broda dotknie piersi. Niech waszmość powtórzy.
Okej, tutaj mieliśmy tak, prawa stopa do tyłu, lewa ręka wyciągnięta, prawa ręka na klatce piersiowej położona. No i tutaj teraz szukamy takiej odpowiedzi. Przesuń prawą nogę do przodu. Nie, prawa musi iść do tyłu, czyli przesuń lewą nogę do przodu, połóż prawą rękę na piersi. Chyba żartujesz.
Chyba sobie żartujesz.
Bynajmniej. Jestem śmiertelnie poważny. Czy waszmość wie, co grozi za złamanie etykiety w obecności cesarza? 200 batów. Nie życzę tego waszmości, dlatego nie wypuszczę was stąd, dopóki nie będę pewien, że potraficie się zachować.
Okej, rozumiem. Czyli lewa noga do przodu.
Cóż, ruchom brakuje płynności i gracji, ale po Nordlingu mniej się oczekuje. Proszę za mną.
Czyli co, mamy zadanie zaktualizowane. Podążaj za Szambelem.
Do cesarza waszmość odezwie się tylko na wyraźne życzenie, odpowiednio go tytułując.
Wasza arcymagnificencja?
Widzę, że waszmość w humorze do żartów. Boję się, że cesarz może tej dyspozycji nie podzielać. Wystarczy wasza wysokość, wypowiedziane głośno, wyraźnie i z szacunkiem. Im Gremie eb Aard Herzer, Deitfen Adan in Karn eb Morwud. Emhyr far Emreis. Ukłon.
Nie wykonamy ukłonu. On co 200 batów za to czeka. Ciebie, nie mnie.
Wasza cesarska mość.
Areir eb to orde.
Evelien Namen Wadgen Wawort. Tyle miesięcy na dworze Foltesta, a wciąż nie opanowałeś podstaw etykiety.
Znasz to powiedzenie. Starego psa nowych sztuczek nie nauczysz. Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc...
Milcz. Moja córka Cirilla wróciła. Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon.
Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie.
Okej.
Jesteś pewien? Ciri przecież odeszła. Bardzo daleko.
Myślisz, że wzywałbym cię tu w środku wojny, gdyby to były plotki?
Myślę, że nawet cesarz może się mylić.
Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny. Nie mam czasu ani specjalnej ochoty, żeby cię przekonywać. Zrobi to Yennefer. Po audiencji.
Ilu ludzi liczy twoja armia? 20 tysięcy? 30? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę. Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Potrzebuję informacji, nie motywacji. Ciri zostawia mało śladów, ciężko będzie ją wytropić.
Możesz liczyć na pomoc mojego wywiadu. I wojska, jeśli zajdzie potrzeba. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith! Zaprowadź go do czarodziejki.
Czy waszmość nie zrozumiał? Czy nie dość wyraźnie podkreślałem, że cesarzowi należy się skłonić?
Spokojnie, nic się nie stało.
Waszmości nic, prawda, ale mnie czeka kara.
Jaka kara?
Niech waszmość trzyma się blisko i nikogo nie zaczepia. Dość łamania etykiety na jeden dzień.
No cóż, no czeka ciebie kara 200 batów za złamanie etykiety w obecności cesarza. No niestety, tak bywa.
Eswa en Novigrad.
A więc zmierzamy za szambelanem do czarodziejki.
Gdy waszmość skończy, proszę do mnie przyjść po swoje rzeczy.
I też tak zrobimy.
Prawdziwą władzę w Novigradzie sprawują nie rajcy ani kupcy, tylko
Geralt, wyglądasz szałowo w tym kubraku.
Ja tam nie mogę się doczekać, aż go zdejmę.
W innych okolicznościach potraktowałabym to jako propozycję. Może nawet bym z niej skorzystała. Ale mamy co robić. Już rozumiesz, czemu jestem na dworze Emhyra?
Mhm. I wygląda na to, że płyniemy odtąd na tej samej łodzi. Ciri rzeczywiście wróciła? Nie ma mowy o pomyłce?
Zobacz. Według relacji naszych agentów wygląda teraz mniej więcej tak. Mała wiedźminka wyrosła na niezłą pannicę.
A niech mnie. Rzeczywiście wydoroślała.
Trochę lat minęło, odkąd ćwiczyliście razem w Kaer Morhen. Wiele się zmieniło.
Ty nic a nic.
Stęskniłam się za tymi twoimi niezdarnymi komplementami. Ale skupmy się na razie na Ciri, dobrze?
Racja. Emhyr mówił, że idzie za nią Dziki Gon. Ciężko byłoby mi w to uwierzyć, gdyby nie wczoraj. Jak oni nas wywęszyli?
Przeze mnie. Widzisz, szukam Ciri od miesięcy. Zaklęcia lokalizacyjne, haruspicja, geomancja i tak dalej. Wiedziałam, że Dziki Gon może to wyczuć i znaleźć mnie. Ale myślałam, że ich oszukam.
Cóż, nie do końca ci wyszło.
Mhm. Od jakiegoś czasu czułam, że mam ich na karku i że polują na mnie. Gdyby nie ty i żołnierze Emhyra, dopięliby swego. Nie mogę ryzykować kolejnego takiego spotkania. Pora skończyć z szarami namierzającymi, czas sięgnąć po bardziej tradycyjne metody. Po najlepszego tropiciela, jakiego znam. Musisz ją znaleźć, Geralt, zanim zrobi to Dziki Gon.
Czego Dziki Gon może chcieć od Ciri?
Nie mam pojęcia, Geralt. Wysłałabym im list z zapytaniem, ale nie znam adresu. Przecież wiem tyle, co ty. Pewnie chodzi im o jej krew, jej dar. A do czego Ciri miałaby Gonowi posłużyć? Wolę nawet o tym nie myśleć.
To gdzie dokładnie widziano Ciri?
W dwóch miejscach, w Velen i w Novigradzie. Ślad w Velen jest najbardziej obiecujący. Pojedź tam w pierwszej kolejności. W karczmie na rozstajach spytaj o kupca Henryka. To agent cesarza, skontaktuje się z tobą.
I co, tyle? Żadnego hasła, tajnych znaków?
Żadnych tajnych znaków. Przykro mi, że niszczę twoje chłopięce wyobrażenia o pracy wywiadu. Z Novigradu mamy tylko niesprawdzone informacje, plotki. Ale tam może ci pomóc nasza wspólna znajoma.
Niejaka Triss Merigold ma ponoć przytulny apartament w kamienicy przy głównym rynku.
Na pewno się ucieszy, jak mnie zobaczy. A ty, co będziesz robić?
Wybieram się zaraz na Skellige. Doszło tam do magicznej eksplozji, która zniszczyła pół lasu. I ma chyba coś wspólnego z Ciri. Będę w Kaer Trolde. Dołącz tam do mnie, jak już się czegoś dowiesz.
Zanim się rozstaniemy, czemu nie odezwałaś się wcześniej? Bo mnie nie potrzebowałaś?
Nie, bo ty mnie nie potrzebowałeś. Słyszałam, że tworzyliście z Triss świetną parę.
Jen, straciłem pamięć.
Naprawdę? To jest twoja wymówka? Zostawmy lepiej ten temat. Bo jeśli jeszcze usłyszę, to nie tak, jak ci się wydaje, albo dzięki temu zrozumiałem, jak cię kocham, to nie ręczę za siebie.
No i znów się rozjeżdżamy. Szkoda, ale rozumiem, czas goni.
Goni, prawda? Więc może od razu teleportuję cię do Velen.
O nie, nie ma mowy, pojadę konno, jak tylko się przebiorę.
Jak wolisz. A tak na marginesie, naprawdę dobrze ci w czarnym aksamicie.
Mówisz, może obszyję sobie nim zbroję. Powodzenia, Jen.
I wzajemnie. Słuchaj, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się działo na świecie, gdy włóczyłeś się z Vesemirem po bezdrożach, porozmawiaj z ambasadorem var Attre. To on, o tam. I Geralt, wiem, że jest wojna i tak dalej, ale nie próbuj zostać bohaterem, dobrze? Po prostu sprawdź te ślady i przyjedź do mnie. W jednym kawałku. Będę na ciebie czekać.
Okej, zadanie audiencja została zaktualizowana. My opuszczamy to miejsce, odbierz ekwipunek od Szambelana.
Szkoda, że nie mam czasu.
Rozmawiać z nim raczej nie będziemy, więc udajemy się do Szambelana w celu odzyskania naszego sprzętu.
Jak mogę waszmości służyć?
Oddając moje rzeczy.
Cytrusy i goździk. Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Pięknie dziękuję.
Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj.
Z północy myją się raz na kwartał, prawda to?
Okej, audiencja została zakończona. Przed nami misja Nilfgaardzki Łącznik, czyli uda się do Velen.
Gale. Wakeln.
My oczywiście tutaj do Velen się w tym momencie udamy.
Spotkanie z Yennefer nie było najważniejszym wydarzeniem pobytu Geralta w Wyzimie. Wiedźmin dowiedział się, że jego podopieczna Ciri wróciła z długiej podróży i jest w niebezpieczeństwie. Z rozkazu cesarza i na prośbę Yennefer Geralt wyruszył na poszukiwania Ciri.
Velen, ziemia niczyja, 5 dni później. No i słuchajcie, w tym momencie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to koniecznie zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcję, a my widzimy się oczywiście już niebawem w kolejnym odcinku. Co więcej, Nilfgaardzki łącznik my sobie tutaj tą misję odłożymy na nieco później, a zajmiemy się misjami pobocznymi w Velen, tak żeby troszkę pojeździć, odkryć tego świata, chwycić kilka fajnych ciekawostek. I tak jak w Białym Sadzie wszystkie praktyczne znaki zapytania pozostawiliśmy sobie na koniec naszej rozgrywki w Białym Sadzie. Tak, tutaj będę się starał, żeby je na bieżąco łapać, ponieważ Velen jest dosyć dużą lokalizacją. Jak widać, a tak jak Biały Sad powiedzmy był taką lokalizacją, tak Velen jest taką lokalizacją, a więc no, będziemy na pewno te wszystkie znajdźki tutaj sobie odkrywali w miarę możliwości na bieżąco. Zobaczcie, to jest jakaś osada, ja tutaj chyba nigdy nawet nie byłem, ale dobra, myślę, że nie ma sensu tutaj przeciągać tych tematów, tylko po prostu to pozostawimy sobie już na kolejny odcinek. Cześć i czołem.